Kozera, Bractwo Rycerskie Zamku Będzin! W pełnym słońcu czekają, no zmęczeni nieco.
Ale on ma przegraną już walkę. Zresztą ten też.
No ale zobaczycie za chwilę, jaka energia w nich drzemie, jakie umiejętności. Tak jest, pozdrawiają się i rozpoczynamy kolejną walkę. Sebastian Kozera, będzińskie złoto-czerwone barwy, barwy królewskiego miasta Będzina i ruszyli. Następna walka Rafał Wójtowicz, Piotr Kliger. Zobaczcie, na razie nic się nie dzieje. Chodzą, chodzą, chodzą. No ale za chwilę zacznie się dziać. Szanują się bardzo, czają się, żaden nie chce zaatakować. Widzę, że Krzysiek wydłużył pozycję, wysunął tarczę, wysunął miecz. Sebastian cały czas taka pozycja, ja bym to nazwał troszkę rotacyjną. Pracuje lekko górę tarczą, lekko mieczem.
Co, no ruszcie chłopaki.
Nie ma żadnej akcji jeszcze. Tutaj nie będzie wysokiej punktacji, ale zobaczymy, jaki będzie efekt. Zaczęli. Nie ma tutaj jakichś gęstych wymian.
Albo nie sięgnie.
Na razie, no ja nie wiem, jak sędziowie oceniają. Teraz były trafienia zdecydowanie.
Ohoho. No i przegrał. Będzie przegrał.
No i moi drodzy, gdzie jest doping dla Będzina? Gdzie jest ten doping? Będzin, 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 Będzin!
Już nic nie pomoże.
Tak, moi kochani. Coś jest znowu z ręką Krzyśka, on ma ranny palec. No i zobaczymy. Mamy nadzieję, że nic poważnego. Coś z rękawicą, widzicie bandaż na twarzy, przepraszam, na palcu Krzysztofa.
On już i tak ma z rannym palcem walczy, to już nie
Ja tak spojrzałem wyżej. No i za chwileczkę z pewnością wznowimy walkę. Tak jest, Krzysiek już gotowy. Moi drodzy, brawa wielkie. No i doping, doping dla obu zawodników, ale myślę szczególnie dla Sebastiana. Jest powalenie. Jest powalenie, to na pewno będzie punkt dla Sebastiana.
No to teraz się wyrównało.
Krzysztof, widzę, ruszył teraz. Tak jest, uderzenia tarczą również one, moi kochani. Stop, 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 koniec walki, brawo! No zobaczcie, zaczęli bardzo leniwie, a zakończyli no bardzo, bardzo intensywnie.
Chyba jedna.
No czekamy na werdykt sędziów ze szczególnym niepokojem, czy będzie to zwycięstwo Sebastiana, czy też jednak nie udało się pokonać Krzysztofa.
Długo się naradzają. Nie wiem, czy tutaj dogrywka, nie wiem, czy wisienki nie będzie przerwowej. Zaraz zobaczymy.
8-6, Krzysztof Skubis.
Jednak Krzysztof Skubis, ale zwycięstwo niewysokie. Bardzo cieszymy się, że Sebastianowi udało się tak to.
Ten mały dobrze daje.